100 lat temu, w 1924 roku, wprowadzono do obiegu złotego polskiego, a swą działalność rozpoczął Bank Polski. Jego siedziba znajdowała się przy ulicy Bielańskiej w Warszawie. Pozostałości budynku widoczne są w tle. Złoty, jako element suwerenności odrodzonej Polski, zahamował inflację, przyczynił się do stabilizacji gospodarczej i umocnienia pozycji ekonomicznej kraju. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku w obiegu pozostawała marka polska, której wartość malała z roku na rok. Sytuacja na rynku finansowym stawała się coraz bardziej napięta. Polska, podobnie jak inne kraje europejskie, zmagała się z powojennym kryzysem ekonomicznym. Państwo próbowało ratować sytuację dodrukowywaniem pieniędzy o coraz większych nominałach. Pod koniec 1923 roku w obiegu było już ponad 125 miliardów marek polskich. Szalała hiperinflacja, gwałtownie spadały płace. Organizowano protesty i strajki. Kraj znalazł się na skraju zapaści finansowej. Dla ratowania stabilności ekonomicznej państwa Sejm w 1924 roku przekazał premierowi i ministrowi skarbu Władysławowi Grabskiemu rozległe uprawnienia i zezwolił na wprowadzenie zaproponowanej przez niego szeroko zakrojonej reformy walutowej. Ograniczono wydatki budżetowe, zmniejszono nakłady na wojsko i administrację. Usprawniono egzekucję danin publicznych. Najbogatsi obywatele zostali zobligowani do zapłacenia jednorazowego podatku majątkowego. Po uzyskaniu równowagi budżetowej zaprzestano emisji marki polskiej. Zlikwidowano Polską Krajową Kasę Pożyczkową, a na jej miejsce 28 kwietnia 1924 roku utworzono Bank Polski odpowiedzialny za emisję nowej waluty, złotego polskiego. Następnie rozpoczęto wymianę marek polskich na złotówki według kursu 1 złoty za 1 800 000 marek. Kurs złotego oparto na parytecie złota i zrównano z frankiem szwajcarskim. Stopniowo wprowadzano na rynek przygotowane uprzednio banknoty i monety. Reforma Grabskiego okazała się wielkim sukcesem. Polacy otrzymali stabilną walutę, którą posługują się do dziś. Stulecie złotego to wyjątkowa okazja, aby przypomnieć dzieje waluty tak mocno z Polską związanej. Skarbnica Narodowa przygotowała cykl wykładów historycznych oraz bogatą ofertę monet i medali związanych ze złotym polskim, którą w tym roku jubileuszowym z przyjemnością Państwu zaprezentujemy.